Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na pytanie. A pytanie brzmi, czy będziemy z sobą do końca? Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty. Sedno, dziewiątka buław. Co wychodzi naprzeciw? Cesarz. Wynik, odpowiedź, rada, sprawiedliwość. Sedno, dziewiątka buław. Dziewiątka buław przedstawia postawę obronną, brak zaufania, opór, niechęć. Wyzwania, które nas przerastają. Człowiek nie ma chęci lub ma niemożność zmierzyć się z pewnymi sytuacjami. Człowiek może czuć zazdrość i wpływ osób trzecich na sytuację w związku. Przez to powstaje niemożność porozumienia się z partnerem oraz powstaje ból spowodowany tym, co nas spotkało. Tutaj należy ocenić szanse i możliwości i mieć zdolność przewidywania. Co wychodzi naprzeciw? Cesarz. Mocna postawa. Cesarz na tej pozycji pokazuje taką władzę absolutną. To ja jestem tutaj panem, mężem i ojcem. Tutaj jest mocno podkreślone ego i silny charakter. Cesarz to jest majestat prawa. Ale nieraz cesarz może zapomnieć, że jest cesarzem tylko dzięki ludowi. Bez tego ludu pewnie by stał w szeregu. To jest również nieumiejętność panowania nad swoimi emocjami oraz brak wyjaśnienia przeszłych spraw. Wynik, odpowiedź, rada, sprawiedliwość. Możemy być niepostrzegani jako partner w związku. Strona przeciwna może grać rolę sędziego, ale ta rola nigdy nie przynosi nic dobrego, tylko rozczarowanie. To jest również zazdrość o partnera. Warto jest popracować nad dowartościowaniem siebie i akceptacją siebie. Sprawiedliwość zachęca do traktowania wszystkiego w sposób obiektywny, trzeźwy i zawsze w szerszym kontekście. Sprawiedliwość jest zaproszeniem do opartego na prawdzie partnerstwa czy małżeństwa.
Jeżeli tego nie ma lub tego nie widzisz, to szukaj dalej. Szukaj sobie partnera, który jest tobie równy. Równy z równym. A przy cesarzu to ja tego nie widzę. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zapraszam również do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot Plus oraz Klara Tarot. Oraz zapraszam do kontaktu, który jest pod filmem. Dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dbaj o siebie.